Siemano, siemano, jestem Vertez i słuchajcie, kilka dni temu wyszedł właśnie gameplay ze Slime Ranchera dwójeczki, na którego tak właśnie czekamy. Jednocześnie też poznaliśmy już datę premiery, którą zaraz też zresztą zobaczymy, gdyż obejrzymy w tym właśnie filmie właśnie ten <laughs> najnowszy gameplay, który tutaj wypuścili. Zobaczymy, co tutaj nowego dodali względem w sumie trailera, który dostaliśmy już pół roku temu ponad. Tam zresztą widzieliście mnie na kanale. Od razu tylko tak powiem, zanim zaczniemy, będzie seria ze Slime Ranchera 2 u mnie na kanale. Zarówno na tym, jak na moim kanale Vertezyty. Jeszcze zobaczymy, gdzie poleci główna seria, ale na pewno wystartuje na obu kanałach, żebyście po prostu wiedzieli, że startuje z seryjką i zadecydujemy po prostu po pierwszym czy tam drugim odcinku, gdzie będzie dalej seryjka robiona. Nieważne, zresztą teraz się zajmijmy tym filmikiem, także uwaga, uwaga, uwaga! Lecimy! Monomi Park, oczywiście, twórcy tutaj. Cześć, jestem Wiktor. A tak, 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 co mi przedstawiasz? A, będziesz nam pokazywał świat Slime Ranchera dwójeczki, dobra. Tak, jesteś naukowcem i zbytnio się nie będziesz rozgadywał, tak? Dobra. Mhm. Mamy te króliki slime nowe. Dobrze, o tutaj biom lawowy, będzie można umrzeć na pewno. Dobra, póki co takie rzeczy, które widzieliśmy, co nie? O, ale mamy tutaj na przykład przejście już wreszcie po naszym ranczu nowym, które tutaj dostaniemy. I przejdźmy do tablicy z plortami. Stop, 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 stop. Możecie sobie zobaczyć, jakie plorty, ale widzę, że dużo już się pokrywa z tymi, które były, aczkolwiek jest dużo slotów wolnych, także zobaczymy, czy tablica będzie tutaj uzupełniona, ale dobra, oglądajmy. Oglądajmy. Dobra. Te warzywka już znamy bardzo doskonale z poprzedniej części. Buraki, jakieś nowe to były. Dobra, pądzik, tak, tak, tak. Elegancko. O tak, wy wszystko zeżrecie. Dobra, no generalnie klasycznie tutaj nam pokazują rzeczy. Chyba nie chcą za bardzo tutaj dużo nam pokazywać, wiecie, przed premierą w sumie. Ale okej, dobra. Wyjdźmy z rancza, wyjdźmy w świat. O, okej. Taktyczne przejście. Okej, no miejscowa już znana z poprzedniego tego trailera, także tutaj raczej zbytnio nic się nie zmieniło. Dobra, ale przejdźmy do jaskini, tam widziałem ul na pszczółki. O, to są dobre przejścia, to mi się podoba, tego nie było w poprzedniej zapowiedzi, ale w Slime Rancherze 1 było. Dobra, i wchodzimy do jaskini, tak? Rainbow Island, tak się nazywa. A tutaj możemy wykopywać jakieś kamienie, tak to nazwijmy. Na szybko. I kolejna miejscówka na tym świecie. Dalej te rabbit slimy, halo. Ale mamy też miodowe nasze... O, właśnie, a propos. Ul, to co widziałem. Dobra, tutaj z tego ula coś zebraliśmy, okej. O, okej, groźne tereny, groźne króliki. No tak. Musiało być, musiało być. Oczywiście. Dobra, lecimy jeszcze wyżej.
Wracamy na rancho nocą, tak? Troszeczkę nam tutaj slajmy pouciekały. <laughs> Tak, albo pouciekały, albo ktoś sobie zrobił tutaj normalnie wszystko. No dobra, no zbytnio tutaj, jeśli chodzi o takie rzeczy, których wcześniej nie pokazali, to tutaj również nie pokazali. Aczkolwiek fajnie, że dostaliśmy takie właśnie przejście tutaj po tym rancho, także można się bardziej tutaj zorientować w terenie co i jak to w ogóle jak szklarnia wygląda, taka bardziej niż jak jakieś rancho, taki no modern. Te kuraki zobaczmy, patrzcie, no. Ciekawe, ciekawe, tutaj pod kamerką <laughs> widać. No, a co tutaj jeszcze można wychwycić ciekawego? Tutaj nie ma Wi-Fi, halo, zasłaniam troszeczkę kamerą, ale jak kojarzę, to w jedynce właśnie jedyne miejsce, gdzie pokazywało, że nie mamy zasięgu, można tak to powiedzieć, to były właśnie zadanka, także prawdopodobnie tutaj możemy jakieś zadanko odebrać, aczkolwiek nie ma tutaj miejsca żadnego, żeby coś oddać. Ale tam z lewej, <laughs> mógłbym powiedzieć, że tam, ale to jest silos z lewej taki nowszy. Także też to nie to. Dobra, czekajcie, ja to ściszę, bo głośno jest, nie wiem, czy mnie w ogóle było słychać na filmie. No, tutaj te króliczki, to jest Starlight Strand, okej. Tam widać jakiś inny biom będzie. Kurde, jestem strasznie ciekaw tej mapy. Zastanawiam się, czy to będzie po prostu taka mapeczka właśnie na wielkość, jak właśnie to było w jedynce, że w sumie pogracie, nie wiem, godzinkę, dwie i już za bardzo nie ma gdzie biegać do nowych lokalizacji. Czy może zrobię coś wielkiego? Naprawdę chciałbym ogromną mapę, bo jak pamiętacie, jak tam zaczynałem Slime Ranchera 1 kiedyś nagrywać, zanim Monomi Park zbanowało moda na robienie mapek, nie wiem dlaczego, ale go zbanowali, to fajne mapeczki ludzie robili właśnie, ten świat był dzięki temu no większy, można było się właśnie dłużej pobawić, no było fajnie. Później oczywiście te mody wróciły, ale już ludzie tak chętnie nie robili właściwie modyfikacji map, także no niestety, no niestety. No, tak jak już mówiłem, ten motyw mi się podoba właśnie z takimi przejściami, żeby niekoniecznie te klucze, kurcze, grindować czy coś, po prostu wchodzimy. Po co te kamyczki? Dobra, to jest, że to są pełne sekretów, tak, jakieś kurde resources. Możliwe, że do tego laboratorium, tak jak wiecie, jak to było w jedynce, że będziemy zbierać, że niekoniecznie, kurczę, będziemy mieli do tego jakieś koparki, tylko tak po prostu będzie można z randoma coś znaleźć. Ewentualnie tak z randoma coś znaleźć, żeby później sobie takie maszynki zrobić. To też by było spoko. No, z tych uli wylatują takie rzeczy, które właśnie wcześniej też z maszynek dostawaliśmy w sumie. Jak one się nazywały? Nie pamiętam. Te zielone maszynki, które kopały, to właśnie mi się wydaje, że to właśnie te same rzeczy. Tutaj na górze możemy zobaczyć w sumie mało. <laughs> Złe miksy królików z miodowymi.
Jak nic mi się wydaje, że oni cały czas jedną krainkę pokazują, tak żeby po prostu jak to wypuszczą, żeby było elegancko. Czekajcie, zobaczmy, cofnę, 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 cofnę na postać jak leci. <laughs> Pokedexa mamy tutaj, słuchajcie, tak? Gramy w Pokemony, jak najbardziej. <laughs> Ale fajnie, że już postać trochę tak bardziej widać niż to było w jedynce tam na początku w sumie. Znowu różowe slimy. O, te wampirki tutaj pokazują, znaczy wampirki, te nietoperki, tak czekałem na jakieś ujęcie, żeby one były, także tutaj widać tego nietoperza, czyli to nocny slime, możliwe, że to jest zamiennik fosforów tutaj na tym świecie akurat, na którym wylądowaliśmy, ewentualnie to dalej ten sam świat, tylko że dalej. Zobaczymy, zobaczymy, ale jak nieco one latają w nocy. Tutaj coś ciekawego chociaż. Te kolory są interesujące tutaj w nocy. Nie wiem, czy to jakieś tutaj ulepszenie, czy to po prostu taki efekt wizualny one będą robić, że będą tak w nocy podświetlały się. Zobaczymy. Zobaczymy, ale to wszystko. Kiedy? Pokażcie, pokażcie nam datę. Proszę bardzo, jesień 2022. Także, no niestety termin mi się nie podoba, bo na jesień w sumie wszystkie gry wychodzą i jak nie ma co nagrywać, tak później nagle jest wszystko do nagrywania i trzeba sobie coś wybrać, żeby po prostu za dużo nie nagrywać i jest przypał, tak? Ale dobra, dostaniemy jesienią Slime Rancher, dostaniemy jesienią wszystkie możliwe gry w tym roku, także mam nadzieję, że czekacie, że obejrzymy tutaj, obejrzycie tutaj u mnie, jak będę giercował, ewentualnie sami pogracie, również będzie zarąbiście. No to co, tyle ode mnie. Taka reakcja na zapowiedź kolejną zresztą. No i co? Zostawcie łapeczkę w górę, zapraszam was do moich miliona serii ze Slime Ranchera. To jest do następnego, na razie, cześć, Żółwiczek, yo! Woo!